Siema ludzie, z tej strony Minecraft Troll, a to, to jest Minecraft i to będzie Minecraft Escape. Dokładnie. Więc zaczynamy. Ja gram aktualnie na wersji jeden kropka cztery kropka sześć, czyli tej jednej z najnowszej. To zaczynamy od zasad. Mapka Escape, jakiś Dave yy, wybudował ją. Witam na mojej pierwszej mapie Escape. Możesz niszczyć tylko glinę. Nie stawiaj żadnych bloków, zbieraj diamenty oraz złoto. Weź rzeczy ze skrzyni i ruszaj w drogę. O, trzy diaksy, kamień, dwie sztabki złota i kamień. Zrobimy sobie checkpointa. No jedziemy. Hmm, I pierwsze nasze... No, to zrobię chyba płytkę. Nacisk, płytkę naciskową zrobię, ale będzie mi po prostu lepiej. Parkour. Nie lubię parkour. Zapewne jak ktoś oglądał mój pierwszy odcinek, w ogóle film, to widział, jak ja lamię w tym filmiku. Starać się tego nie będę robić. Jest. Spal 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 wełnę. To spalimy wełnę. Wełnę. Tam widziałem drzwi. Od razu nie wiem, dlaczego nie mam tych tekstur. Próbowałem to wyłączyć. Nie wiem dlaczego, lol. Dobra. To my tu sobie czekamy. I będzie, mam nadzieję, że fajnie. Tak, jak kiedy to ten, to przepraszam, że jestem Steve'em. No ale niestety... Sorry, ale niestety coś mi z netem padło i się nie mogę z nim połączyć. O, mamy kolejne diaksy. I płytę naciskową, fajnie. Dobra. Skaczemy. O, bolał. Idziemy. Nie lubię tego. Glina. Wagonik i trochę diaksów. I złota. Trochę tak. Jedziesz. Oj, zatrzymał się nam. I co teraz?
Yy. Dobra, wybaczą mi, no to nie moja wina, że się zatrzymał on, ten cały wózeczek. Więc tak, zaczynając nowy Minecraft. No, on się faktycznie niczym nie różni, tak? Dodali jakieś fajerwerki, co bardzo fajne, tak? Gra się, gra jest w ciągłym etapie rozwoju, tak? Może powiem. To. No zobaczcie, nic nie widziałem. Mamy wędkę i trzy diaksy. Nie wiem, może na koniec Escape'a będzie coś takiego jak podsumowanie punktów. Na przykład diaksy trzy, yy, złoto jeden. To jest glina. I mamy tu dwa żelaza. Złoto. No złoto już. A, jedziemy. Au. Nie wiem, czy wy to słyszeliście, ale ja to słyszałem. Dobra, idziemy. Palimy wełnę! Jeszcze wykorzystamy starego skrzesina. Co wykorzystać nowe, ale najwyraźniej będzie mi potrzebne. Nie wiem, czy dzisiaj, ale na święta postaram się rzucić z Igrzysk Śmierci, bo ja ciągle mówię i mówię, ale w końcu zamienię te słowa w czyn. Aha, oj, coś tam. Jeden piasek. Jeden piasek mi spadł na głowę, lol. Czekamy. Ua, jestem Steve'em, lol. No, mamy tu krzesiwo, tu mamy trochę tego. Mam tyle samo diaksów, co z, z, złota. No, pomożemy. Pomożemy trochę. O. No, idzie. Kolejna pułapka. O, mam węgiel. Ciekawe to. To, to akurat nie jest pułapka. Tu gdzieś otwiera drzwi. Idziemy. A ja sobie zrobię tak. Teraz pytanie, skąd mam wziąć wagonik? Co? Powiedzcie mi, skąd mam wziąć wagonik? Robimy sobie przejażdżkę. Juhu, jedziemy. Ła. No nie wiem, coś może przeoczyłem. O, właśnie. Teraz sobie rejs ma.
Race Map. Yy, tą mapkę, ponieważ mam ten dziwny tych wiaterek nie mogę wziąć, czy ich nie będę brał. Mhm. Pyk. To tak akurat jest bardzo fajne, tylko że strasznie długo czasu to zajmuje. Dużo czasu, tak? Bardzo takie czasochłonne. Także trochę trzeba przemyśleć sprawę. A wracając do Minecrafta jeden kropka cztery kropka sześć. Sorry, dźwięki trochę mi przeszkadzają. Nie wiem, bo nagrywam frapsem dźwięk dzisiaj, bo po prostu nie wiem. No bo po prostu nagrywam frapsem dźwięk. Zazwyczaj nagrywam czym innym, ale mówię dzisiaj trochę z frapsa, wrzucę też dźwięk, bo chcę zobaczyć, czy coś będzie innego, czy będzie taka sama jakość dźwięku. Bo jak tak, to trzeba będzie kupić nowy mikrofon. A, napiłem się. Może już trochę jest dosyć późno. Aj, udało się. Daję wody. Teraz pytanie. Dojdę? Nie dojdę? Czy umrę z powietrza? Pytanie. Dojdę i nie umrę z powietrza. Hehe. Się nie mogę doczekać gwiazdki, naprawdę, ludzie. Święta to tuż. No, poleciało. Mam pewien pomysł. Może jak dolecę. No i koniec. La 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 la, ale się udało. Dobra.
Czaso... No mówię, powtórzę to jeszcze raz, bardzo czasochłonne wybrał zadanie. Że zadanie takie trochę jakby na umysł chciał, fuck! Już nie będę, o właśnie, nie będę leciał, tylko wezmę sobie stąd wodę. Czemu tamta nie sypie ta woda? To jest podejrzane. O, nie da rady. A może i mam. Jezusie, normalnie gościu przesadziłeś. Ale mi się zaczyna coś udawać w końcu. Mam pewien pomysł. Podejdziemy tu. Weźmiemy tę wodę i szybko tu. Proszę sobie tu. Aha. Nowy rodzaj teleportowania się. Lolo, nie spadnę. Jezus, już jesteśmy blisko, damy radę, ludzie, damy radę. Dawaj, Stachu, dawaj. Aj, udało się. Koniec. What the? Co to? Mapka Escape the Dave. Ukończyliśmy mapkę Escape pomyślnie. Jeśli tutaj dotarłeś, to oznacza, że... Yy... Co to oznacza? Aha. To gratulacje. Przeszliśmy niniejszą mapkę Escape Delphi Dave'a. Teraz sobie usiądziemy. A, coś napisało, że łączny wynik. Diamenty dwadzieścia dwa i złoto szesnaście. Czyli diamentów nie mam aż siedmiu, dziewięciu diamentów aż nie mam. A złota mam wszystkie szesnaście. Wow. Wow.
Haha. O, gwiazdy. Więc co? Dzięki za obejrzenie. Okej. Okay. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz lajkowania. Pamiętajcie, że to kliknięcie nie kosztuje was, nic was nie kosztuje, a jednak mnie to pociesza. No i to tyle. Na razie.